Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Stajemy razem i wołamy o Ducha Świętego, aby nas całych przenikał. Przyjdź, Duchu Święty, niech Twoja moc wnika w nasze serce i w nasze myśli. Dzisiaj mamy Ewangelię o uczniach idących do Emaus. Odchodzą z Jerozolimy i gdy tak szli i gdy rozmawiali, rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? I teraz zatrzymali się smutni. I dalej jest dialog. I chciałbym na tym zatrzymali się smutni. Mamy niedzielę Zmartwychwstania. Uczniowie słyszą, że Jezus zmartwychwstał, odchodzą z Jerozolimy, idą do Emaus i idą smutni. Są w jakichś swoich rozważaniach i nie rozpoznają Jezusa. Ten stan bycia smutnym, bo nie doświadczam Boga żywego, nawet jeśli jestem blisko Niego, jestem obok, jestem w modlitwach, jestem na sakramentach, jestem na liturgii. Wszystko jest niby okej, ale jest rutyna, jest to zewnętrzne. Nie doświadczam Boga żywego i widzę po sobie, czuję to, że jestem smutny. To mogą być okresy w naszym życiu, tygodnie, miesiące. To może być dłuższy czas, a może jest tak, że nasze życie jest radością, jest doświadczaniem codziennie mocy Bożej, bo Bóg żywy jest w nas. Droga smutku to nie jest droga Jezusowa. Jezus chce, żebyśmy doświadczali Boga żywego. Boga, który jest obecny pośród nas, żebyśmy Go szukali i znajdowali, żebyśmy rozpoznawali obecność Bożą. I do tego was zachęcam, żeby tak się fokusować, tak zmierzać drogą, którą idziemy, że ja chcę rozpoznawać obecność Jezusa. Jeżeli widzisz smutek, bo nie ma gdzieś Jezusa obok, smutek, że Go nie rozpoznajesz w swoim życiu, to jest do zmiany, to jest do nawrócenia. Mamy się nawracać, aby rozpoznawać Boga żywego obok nas. I na to wam błogosławię, na drogę rozpoznawania Jezusa i na drogę radości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca będą gorące. Pragnijmy więcej, codziennie więcej w Bogu, codziennie więcej z Jezusem. Poniżej jest teledysk Mocny w Duchu. Niech nas napełni radością. Niech ten okres, oktawa Zmartwychwstania Pańskiego będzie ku radości. Dużo uśmiechu z Panem Bogiem.